No i już, roztomili, przed wami Paweł Siluk Steiner. Witam cię serdecznie.
Witam, Sebastianie, witam Państwa gorąco i cieszę się, że jestem w ulubionym przez siebie programie i Państwa programie w Liście Śląskich Szlagierów. Sebastian, ja po prostu byłem na Śląsku i zatęskniłem i po prostu nie było innej możliwości. Koniecznie chciałem się z Państwem spotkać.
I teraz ten moment, kiedy prowadzący jest zupełnie zbędny w tym programie.
Ależ nie, bez Sebastiana lista nie istnieje. Drodzy Państwo, u mnie w Gdańsku zawsze wszyscy się cieszą, jak Sebastian prowadzi listę, mówią: Paweł, jak on ładnie zapowiada wszystkich artystów. I ja się bardzo cieszę, Sebastian, i w imieniu Pomorzan chcę Tobie bardzo serdecznie podziękować.
Jakbyście chcieli mi klucze do miasta wręczyć, <laughs> nie ma żadnego problemu.
Oczywiście.
<laughs> Ewentualnie mogę tam, bo ten Neptun u was tam stoi, nie? Tak.
Stoi, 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 wiesz co, i on ma ten harpun taki, ale ja już powiedziałam, że jak Sebastian Mierzwa, w ogóle jeżeli przyjedzie lista śląskich szlagierów, grób Neptuna jest całkowicie dla was bezpieczny i otwarty.
No to dziękujemy. Dobrze, to Paweł, kilka tygodni z rzędu.
Tak.
Szlagier Top 10, dwa twoje numery. Nad Ojczysty brzeg, Stary rodzinny dom.
Tak. I stary rodzinny dom, tak.
Pytanie moje jest zupełnie niezwiązane z tym tematem, aczkolwiek troszkę jednak jakby tak powiązać, to jest związane z racji tego, że to świadczy o twojej popularności.
Na pewno, dzięki liście śląskich szlagierów, tak jest, drodzy Państwo, i piosenka Nad Ojczysty Brzeg, która dosyć długo utrzymywała się na liście, też gości właśnie w Radio Sud, w Radio Fest.
Mhm.
To muszę Państwu powiedzieć, że ostatnio jak byłem na Kaszubach, to dosyć często zaczepiali mnie podróżni, turyści i mówili: Paweł, mówi, jaka ta piosenka jest fajna.
No właśnie.
Mówi, ty teraz fajnie, że tak zrobiłeś, że ty jesteś właśnie z Pomorza, z części Kaszub i super, że ta piosenka jest właśnie teraz o nas, że pokazujemy port, że pokazujemy łodzie, że pokazujemy plażę, piach, takie rzeczy.
Paweł, bo ty podróżujesz po Polsce, bo to zresztą widać, przez chwilę jesteś u siebie w domu, za chwilę u nas na Śląsku, za chwilę jakaś zupełnie indziej koncertujesz, ale jesteś taką osobą rozpoznawalną dzięki liście, dzięki temu, że grosz?
Tak. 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 Tak, dzięki liście śląskich szlagierów, drodzy Państwo, i przede wszystkim piosenkom, które są dość melodyjne, bardzo łatwo wpadają w ucho i ja zawsze mówię, że zawsze nagrywam te piosenki, które płyną z serca. Czyli i tak jak zawsze mówię w wywiadach, powtarzam słowa pani Violetty Villas, że śpiewanie jest przedłużeniem mowy, a musi wychodzić z serca. I wtedy publiczność wszystko pojmuje i wie, o czym śpiewamy, prawda? I żeby prowadzić głos ładnie, nie wibrować za bardzo, bez ozdobników, żeby każdy mógł zrozumieć, o czym ta piosenka jest. A jeszcze chcę powiedzieć tobie, Sebastian, mam przyjaciółkę, z którą w 97 roku zaczynałem śpiewać, bardzo mocno mi pomagała.
Mhm.
Zadzwoniła do mnie, jak usłyszała tę piosenkę i mówi: wiesz, Paweł, to jest dla mnie taka prawdziwa szlagierowa piosenka, tak jak piosenka na przykład Batory Statku Jedyny, że to jest właśnie ta tęsknota, ten smutek za ojczystym brzegiem. A ojczysty brzeg to wiadomo, drodzy Państwo, nasz ukochany dom.
Każdy ma jakiś swój taki brzeg, za którym na pewno tęskni. Paweł, krążą też takie plotki i pogłoski w wielkim świecie, że jak Paweł Siluk Steiner chce być anonimowym na przykład w jakimś miejscu, to ściąga okulary.
Tak, drodzy Państwo, tak, to jest prawda. Ja Państwu powiem tak tylko pokrótce, dlaczego ja te okulary noszę. I czerwoną marynarkę. Dzisiaj akurat jej nie mam, bo chciałem to troszeczkę przełamać, ale powiem Państwu, że każdy z artystów powinien mieć swój styl. Ja sobie tak ubrałem, że będę nosił okulary. Ku zdziwieniu, jak niektórzy myśleli, że ja jestem osobą niewidomą. Też było tak, musiałem to w radiach prostować. Chciałem, żeby mnie po prostu Państwo bardzo łatwo mogli rozpoznać. I teraz była taka właśnie sytuacja, że byłem na takim, można powiedzieć, turnusie rehabilitacyjnym na Kaszubach.
Mhm.
I w momencie, kiedy nie miałem okularów włożonych, ludzie przechodzili normalnie, tak.
Obok.
<laughs> Natomiast jak tylko założyłem okulary, momentalnie właśnie, o, pan z listy śląskich szlagierów. No jest to szalenie miłe, drodzy Państwo, ale jeszcze chcę tylko powiedzieć, że dzisiejsze okulary nie są moje prawdziwe i przeszedłem mini dramat, ponieważ Sebastian, jak jechałem na Śląsk w samochodzie, ułamała mi się oprawka, wiesz.
Zapomniałeś.
No i niestety, drodzy Państwo, ja chciałem być jak najszybciej tutaj, więc pożyczyłem okulary, więc te są pożyczone.
O. W pożyczonych okularach odwiedził nasze studio. To oczywiście nie koniec przepytywania Pawła Siluka Steinera. Do kolejnych pytań już za chwilę wracamy.
Pod niebem pełnym tańczących mew płynę w daleki rejs. Niech wiatr niesie dziś białe żagle na ojczysty brzeg.
W trakcie naszego wywiadu teraz troszkę takiej matematyki. 8 tygodni to jest dla nas bardzo ważny czas, bo za 8 tygodni dokładnie lista śląskich szlagierów będzie miała szóstka z przodu.
Tak. Tak, to będzie niesamowity jubileusz, drodzy <laughs> Państwo. To ja naprawdę, ponieważ program jest na bardzo wysokim poziomie, ja zawsze nawet na Facebooku wpisuję, Sebastian, że prestiżowy program, gdzie również Ciebie umieszczam, ponieważ jesteś profesjonalistą i znawcą.
Dziękuję.
Bardzo się cieszę, drodzy Państwo, i tak naprawdę szczerze Ci powiem, Sebastian, że tylko patrzę na te cyfry i czekam, kiedy będzie to 600. wydanie listy.
My też czekamy, tort już się szykuje, wszystko się szykuje, to co powinno być, żeby takie wielkie świętowanie uczcić.
Wow.
Ale czy ty pamiętasz, od kiedy jeżdżisz razem z nami?
Tak. Myślę, że to będzie ponad rok. Ponad rok i taki szczęśliwy rok, mogę powiedzieć, dla mnie, bo jak Sebastian wie, ja zaczynałem swoją przygodę już na Śląsku w 2015 roku z facetem po 40.
Mhm.
Było fajnie, było miło, ale jak ja to zawsze mówię, się skończyło. No i od Annasza do Kajfasza, drodzy Państwo, trzeba zawsze sobie szukać tego wejścia, tych drzwi z klamką, które, nie okna, drzwi z klamką, które prowadzą do dobrych ludzi, do ludzi, którzy no, chcą pomóc, starają się, miło przygarną, starają się, żebym też był, tak, z Państwem, bo to jest też bardzo ważne. No i trafiłem właśnie do listy Śląskich Szlagierów, do producenta listy, za co jestem szalenie bardzo wdzięczny, dlatego że dzięki liście, tylko dzięki liście Śląskich Szlagierów, bo wiadomo, że takie media, jakim jest telewizja, tak, no to wiadomo, że one najwięcej dają.
Telewizja?
Radio jak najbardziej, drodzy Państwo, bo w całej Polsce.
Paweł?
Natomiast telewizja, tak.
Rok.
Tak.
No to możemy podsumować.
Możemy. Tak.
Jak oceniasz ta nasza współpraca?
Bardzo dobrze. Bardzo wysokie loty, drodzy Państwo, w związku z tym, że teraz ta skala ocen w szkołach jest do 6, to ja, drodzy Państwo, daję 10, bo inaczej nie mogę powiedzieć.
Mhm.
I przede wszystkim jestem wdzięczny, dlatego że dzięki właśnie liście Państwo mogliście poznać wiele moich piosenek, nie tylko właśnie Stary Rodzinny Dom czy Nad Ojczysty Brzeg, ale również Pływadło, bardzo prestiżową piosenkę, ze względu na to, że Pływadło jest takim, no można powiedzieć, międzynarodowym spływem, który właśnie organizuje pani Marcelina Waśniowska i to, rozumiesz, Sebastian, międzynarodowe, tak.
Poznali my i piosenka, i imprezę, i wydarzenie.
I wydarzenie, które, a właśnie w tym czasie, kiedy Lista Śląskich Szlagierów rejestrowała teledysk, to się działo, drodzy Państwo, naprawdę. Już drugi raz teraz powtórzę w wywiadzie, że moja żona jak oglądała ten teledysk, mówi: Paweł, to jest twoja najlepsza piosenka. Ja mówię, no co ty, przecież mówiłaś, że ta, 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 tamta. Nie, mówi, słuchaj, to jest takie prawdziwe. Tutaj stoisz, tutaj jest orkiestra, tutaj widać panią sołtys. Wszystko, o czym śpiewasz, pływadło. Jest...
Uwierzcie,
Tak, i ja, drodzy Państwo, bardzo się cieszę. Dlaczego? Dlatego, że no mimo, że ten czas przeleciał, wiadomo, pływadło było i będzie 20. edycja za rok, ale chętnie Państwo właśnie na kanale Listy Śląskich Szlagierów w serwisie YouTube oglądacie, bo cały czas widzę, Sebastian, jak te idzie do góry.
że idzie do góry, licznie.
Tak, to pływadło płynie wyżej. Także tak samo jak nad Ojczysty Brzeg.
To niech płynie sobie dalej. Paweł, dzięki ci wielkie za rozmowę. Było mi niezmiernie miło móc cię gościć w naszym studiu. Mam nadzieję, że przy kolejnej wizycie na Śląsku zaś nas odwiedzisz.
Oczywiście, tylko drodzy Państwo, oby chyba pewno nie za często, Sebastian, bo jak zobaczysz mnie na drugi raz w korytarzu telewizji, to powiesz, ten znowu przyjechał. Drodzy Państwo, ja również dziękuję, kłaniam się. Oczywiście bardzo się cieszę, że dalej jestem z Państwem. I jeżeli mogę oczywiście tak nieskromnie poprosić, to oczywiście stary rodzinny dom, który gości na liście, żebyście Państwo, jak tam możecie, wycykali w telefonie, jak to Sebastian mówi, w mobilfonie, ten numer SMS-a, żebym jeszcze z Wami pobył. Bardzo bym chciał, zależy mi na tym, bo bardzo Was kocham.
Paweł Siluk Steiner moim dzisiejszym gościem jest.